Akcja strażaków w bardzo trudnym terenie. W Stasikówce płonął dom. Liczyli i nagrywali zakopiańskie busy. Mistrzostwa Podhala w powożeniu.
Cały rok staramy się czysto, elegancko jeździć, a w tym dniu wyjątkowo.
Jarmark Podhalański. Mimo deszczu tańczyli na Krupówkach. W Zakopanem rozpoczął się festiwal folkloru ziem górskich.
Zgłoszenie o pożarze budynku mieszkalnego w miejscowości Stasikówka otrzymaliśmy koło godziny dwudziestej pierwszej. Na miejsce zadysponowaliśmy aż dwadzieścia siedem zastępów. Wiedzieliśmy, że w Stasikówce nie ma sieci hydrantowej, dojazd do tego budynku jest utrudniony, są tam bardzo wąskie uliczki, dlatego postanowiliśmy, że na miejscu będzie tak wiele wozów strażackich. Straty są bardzo duże. Budynek niedawno przeszedł generalny remont. Wstępnie oszacowaliśmy je na pięćset tysięcy złotych. Co do przyczyny pożaru na razie się nie wypowiadamy, jest ona nieustalona. Chciałem szczególnie pochwalić jednostki ochotniczych straży pożarnych z naszego powiatu, które przy tym pożarze, jak i przy, przy każdym innym, reagują bardzo szybko i sprawnie.
W piątek w okolicach dworca w Zakopanem pojawili się ankieterzy i kamery. Przeprowadzono kolejną analizę sytuacji rynkowej w zakresie komunikacji regularnej na terenie miasta.
Jeździmy zgodnie z przepisami, z, z jak się do, z rozkładem, więc nie ma problemu. Niech obserwują, niech wyłapują tych, co kradną po prostu ludzi.
Turyści z transportu w Zakopanem są raczej zadowoleni.
Bez problemu, właściwie najdłużej jak czekaliśmy to pięć minut. Więc jeżdżą bardzo często i bardzo szybko.
Wszystkie takie same są, więc trudno określić, które lepsze.
Warto by coś zmienić?
W busach? Może więcej sieci żeby było i tylko tyle. Bo trzeba stać czasem.
Wydaje się, że kierowcy sami wiedzą, co powinni poprawić.
Na pewno można przyjemniej traktować pasażerów i tłumaczyć im, jak się o coś pytają, gdzie mają dojechać, co nie, lub jakiego busa wziąć, bo wtedy jest każdemu łatwiej.
Nie najlepszą opinią cieszy się zakopiański transport wśród mieszkańców.
Na ogół jest dobra komunikacja, tylko tak jak mówię, za droga.
Jak dla nas na co dzień.
Ile, ile by pani chciała, żeby kosztowało?
Ja bym chciała mieć zniżkę emerycką, tak jak <laughs> wszędzie w całej Polsce są.
Badania narzucone przez ustawę o transporcie przeprowadzane są co roku. Wykonuje je firma z Krakowa na zlecenie Urzędu Miasta.
One mają wskazać, czy mamy wystarczającą ilość taboru do przewożenia y, mieszkańców, jak i turystów, czy nie. Ilość ta jest wystarczająca. Co oczywiście nie zawsze potwierdza się po sezonie, bo to jest fakt, że później nasi mieszkańcy narzekają, ale z kolei ustawa o drogach o transporcie publicznym pozwala na zawieszenie działalności w ciągu roku na trzy miesiące. I to jest powodem, że no może przez zmęczenie, może przez y, obliczenia ekonomiczne przewoźnicy stwierdzają, że mogą sobie wykorzystać to prawo.
Bolek, Lolek, Gibek, Aramis. Na co dzień pracują w polu lub wożą turystów w dorożkach. W sobotę na Równi Krupowej w Zakopanem można było podziwiać ich urodę i umiejętności.
Z tego co wiem, to specjalnych treningów koniom się w tym celu nie robi. One są wytrenowane przez codzienne użytkowanie. Natomiast tutaj bardzo ważne jest utrzymanie tego konia, a poza tym ułożenie, żeby on potrafił daną trasę przejechać.
Tym większy podziw budziły precyzja i elegancja przejazdów. Fiakrzy nie ukrywają, że zawód często jest ich pasją.
Koniami się zajmuję od dziesięciu lat. Po prostu kupiłem klaczkę, która mi raz po roku dała dwa źrebaki i uchowałem sobie własne konie. Mama tych moich koników była z Janowa Podlaskiego, czyli bardzo ładna klaczka.
Od małego z bratem, tylko bliźniakiem ciesy koni. My mieli po pięć roków, to my z sąsiadowym koniem jeździli, ze sąsiadem jeździli po wsi koniem. Już w szóstej klasie już jak już jeździł koniem na kuliki, tak, na, z gościami i ten, już jeździłem, od małego mnie cieszyły konie, nie? Na kurę się wszystkie konie lubię, no i musi być koń, jak jest mądry koń, jak się nie boi, nic, troszkę się boi, jak koń ostry, to ja takie bardziej wolę młodsze se konie, nie? Jak koń dobrze idzie i się jedzie dobrze koniem i wiem, że mogę jechać roz po roz i, i jak się jedzie dobrze, to się koń jest dobry, nie? Wtedy lubię konia.
W zawodach nie zabrakło kobiet, które wystartowały w konkurencjach sportowych.
Od dziecka brałam udział w cyklu kumoterskiej gońby, gdzie były sanie, trzeba było powozić konia, był skiring, ski skiring i to były takie elementy jakby sportowe naszej tradycji. W związku z tym, że mm, parę lat temu zakończyłam oficjalnie starty w kumoterkach, chciałam coś robić.
Wyniki zawodów można znaleźć w najnowszym wydaniu Tygodnika Podhalańskiego.
Dziękujemy.
Czternasty Jarmark Podhalański, jak co roku, niesie za sobą wiele wspaniałych atrakcji. W tym roku postanowiliśmy podzielić naszą imprezę na różne strefy aktywności. Oprócz skansenu mamy strefę twórczości ludowej. Tutaj zaprosiliśmy rzemieślników, artystów, nie tylko z regionu Podhala.
Mamy rzeźbiarzy, mamy ludzi, którzy robią ikony, mamy biżuterię, filc, różne broszki, torby filcowe. Nawet mamy teraz podkoszulki ręcznie malowane. Także chcieliśmy właśnie zaproponować, zapromować Orawę.
Codziennie w strefie sportowej dzieją się różnego rodzaju zawody dla najmłodszych. Dzisiaj na przykład mogliśmy obejrzeć pokazy trialu. E, oczywiście skoro jarmark, to bez handlu ani rusz. W związku z tym e, liczne firmy, liczni wystawcy spragnieni e, dobrych smaków trafią również tutaj e, na coś interesującego.
Zespół Śwarni zorganizował jedno z takich spotkań w trakcie jarmarku nowotarskiego, jarmarku podhalańskiego. Było to spotkanie pod nazwą Zespół Śwarni Ugotuje Ci. Chodziło o to, że będziemy warzyć jakieś góralskie potrawy. Wpadliśmy na pomysł, żeby warzyć kwaśnicę, ale to nie jest normalna kwaśnica, bo to miała być kwaśnica i była kwaśnica tischnerowska. Opowiadaliśmy przy warzeniu tej kapusty o poezji, o samym księdzu profesorze Tischnerze. Spotkali się wczoraj bohaterowie książki Tischnera z filozofii po góralsku, dzisiaj troje poetów.
Jest również strefa muzyczna. Zapraszamy na wieczorne koncerty. Codziennie tutaj do późnych godzin nocnych możemy bawić się przy bardzo różnej, dobrej muzyce.
Ja nienawidzę Zakopianki, nienawidzę tej drogi, nie cierpię tej drogi i zróbcie z tym coś.
Ale mimo to przyjechał pan. Dlaczego?
Bo tutaj jest gotóweczka. Chcemy zagrać jakieś pięć sześć premier. Yy, mamy nową płytę. To są przykre teksty, ale po pierwsze liczę na poczucie humoru górali i na ich inteligencję również.
Później wykopię gdzieś. Płytki dół, płytki dół, płytki dół, płytki dół, płytki dół.
W niedzielę rozpoczął się czterdziesty szósty Festiwal Folkloru Ziem Górskich. Kim są ludzie, którzy porzucają swoje domy w Pirenejach, Pirynie, Andach i naszych rodzimych górach, aby poddać ocenie swoje obrzędy, śpiew i tańce surowemu jury pod Tatrami?
Radim u firmi trinaest kilo plantaže, to je inače proizvodnja vina.
Pracuję w winnicy przy produkcji wina. W zespole jestem od ośmiu lat.
Moj svakodnevni privatni život se zasniva se na poslu, šetnji, druženju i naravno folkloru.
Lubię spotkania z przyjaciółmi, a moja działalność w zespole bardzo temu sprzyja.
Mam petnaest godina.
Mam piętnaście lat, w zespole występuję od półtora roku.
Folklorom se bavim već evo godinu i po dana.
W wolnych chwilach spotykam się z przyjaciółmi, czytam, śpiewam i od czasu do czasu lubię obejrzeć jakiś serial.
U slobodno vrijeme igram folklor, pjevam, čitam, volim da pogledam koju seriju iskreno.
Ja jestem z zawodu księgową, pracuję jako księgowa, mam rodzinę, męża, dwóch synów, jeden syn tańczy też ze mną w zespole razem. No i tyle.
Jestem pracownikiem państwowym. Buduję autostrady i kładę tory dla szybkiej kolei T G V. Kiedy byłem mały w szkole, instruktor W F u zaprezentował tańce ludowe. Tak mi się to spodobało, że uprosiłem rodziców, aby pozwolili mi tańczyć w zespole i robię to do dziś.
W czasie tradycyjnego korowodu na Krupówkach spadł deszcz. Po rozmowie z Peruwiańczykami doszliśmy do wniosku, że to nie był przypadek.
Represento la danza de las tijeras. Bueno, desde muy joven yo aprendí esta milenaria danza de las tijeras en la región de Ayacucho, donde se practica eh, todos los años, un, empezando un mayo y terminando en octubre hasta diciembre.
Wykonuję taniec, który nazywa się Danza e Tijeras. Wykonuję ten taniec od dziecka, nauczyłem się go od ojca. Tańczę w zespole, ale oprócz tego wykonuję ten taniec w czasie obrzędów, które mają przywołać deszcz w naszej prowincji Ayacucho, od maja do października.
Difundiendo esta arte porque desde muy pequeño me ha gustado y en, en, en el lugar, en mi pueblo llamado Andamarca, eh, se, se realiza la, la fiesta de Yakuraymi, que es con los danzantes de tijeras.
O tym, co działo się w czasie festiwalowego tygodnia w Zakopanem oraz kto otrzymał złote, srebrne i brązowe ciupagi, będzie można dowiedzieć się z dwóch kolejnych wydań Tygodnika Podhalańskiego.